Hej, jeszcze przed rozpoczęciem tego materiału zapraszam was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Jest już nas 2100, lecimy po 3000, tyle ode mnie, enjoy!
Potrzebuję ciebie, mała, tu na zawsze. Dam ci różę, powiem, kocham ciebie, skarbie. Nie lubię ludzi, co mi mówią, jak mam żyć. Wiem, że robię błędy, chcesz to idź. Podaj rękę, no i powiedz do mnie dziś, że
Hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Mezo i witam was już w kolejnym odcineczku na moim kanale. Jest to już drugi odcineczek serii Gramy na QualityRPG, o którego w sumie, że tak powiem, prosiliście. Prosiliście, żebym nagrał drugi odcineczek, no i również ja też obiecałem, że drugi odcineczek z tego oto serwera też się pojawi. Co dzisiaj zobaczymy sobie na serwerze? Dzisiaj na serwerze zobaczymy sobie kasynko i prace, które tutaj są. Są tutaj prawdopodobnie dwie prace. Jedna z prac jest to praca rybaka. Potrzebujemy mieć tutaj oczywiście licencję. Licencję potrzebujemy mieć, ale zaraz sobie zobaczę, czy chcesz zakupić licencję na rybaka. Tak, zakupimy sobie licencję na rybaka. Także jeżeli chcecie oczywiście tutaj robić jako rybak, musicie sobie zakupić tą oto licencję. Oczywiście wybieramy sobie poziom rybaka pierwszy. No i idziemy sobie pracować. A jak to tutaj działa, to ja szczerze wam powiem, że nie wiem. Muszę to w sumie jeszcze zobaczyć. Dobra, także w sumie coś mi się chyba tutaj musiało zbugować, musiałem sobie na nowo rozpocząć pracę. Wchodzimy oczywiście, dostajemy sobie taką wędeczkę do rączki i idziemy sobie oczywiście do takich punkcików. Poczekaj, aż złapiesz połów, no i musimy czekać, aż prawdopodobnie złapiemy jakąkolwiek rybę. Nie wiem, jak tutaj działa ten system łowienia ryb. Chyba musimy po prostu czekać, aż się nam coś wyświetli. Złapałeś połów, używaj strzałek, aby złowić rybę. No dobra, mam strzałek używać, ale gdzie jest to pokazane, jakich tych strzałek mam używać? No bo jednak, aha, tutaj na dole jest do góry, w bok, do góry, w bok, w dół, do góry, do góry, w dół, aha. Dobra, czyli tak to działa, złowiłeś sum, która waży 8 kg, to jest cenie 4 dolary. Także oczywiście widzowie, jeżeli chcecie sobie tutaj łowić rybki, no to musicie naciskać oczywiście klawisze. Klawisze, które musicie naciskać, są przedstawione tutaj oczywiście na dole ekranu, możecie w sumie teraz sobie to zobaczyć. Możecie sobie tutaj oczywiście na to popatrzeć i trzeba naciskać po prostu te klawisze, żeby tutaj dostać jakąkolwiek rybkę. Złowiliśmy teraz właśnie stronga, który waży aż 14 kg. Dostaliśmy za niego 112 dolarów, także myślę, że zarobki tutaj oczywiście jak na tą pracę są jak najbardziej w porządku. Dajcie również znać w komentarzu, co sądzicie o serwerze. Jeżeli chcecie, oczywiście wpadajcie, QualityRPG, ja was oczywiście gorąco zapraszam. Wpadajcie też na Discorda, do którego znajdziecie link w opisie. Tam będą informacje odnośnie mojego oczywiście tam takiego mini serwerka, co ja sobie tam robię, ale was oczywiście gorąco zapraszam na QualityRPG. Czy IP zamieszczę w opisie? Nie wiem, zobaczę, może nie zapomnę, może zamieszczę, bo zazwyczaj wam obiecuję, że wam w sumie zamieszczę to IP, a nigdy wam go, że tak powiem, nie zamieszczam. No i co tutaj dalej? Łowimy sobie oczywiście te rybki, łowimy sobie je normalnie, naciskamy sobie te klawisze, kurwa, tak jak normalnie na jakimś festinie, o kurwa, jeszcze wpadłem do wody, i tak zupełnie sobie teraz z niej nie wyjdę, no albo jednak sobie wyszedłem.
No i co? Zakończymy sobie pracę wędkarza. Zakończymy sobie pracę owego wędkarza bożego, tak? Jest tutaj obok też również druga praca. Druga praca, nie wiem, jak ona działa. Nie wiem oczywiście, jak ona działa, ale sobie ją mam nadzieję, że zaraz właśnie zobaczę. Praca dorywcza śmieciarz. Pomyślcie rozpocząć pracę śmieciarza, zapełnienie kosza. No dobra, czyli rozpocząłem sobie pracę i muszę chodzić z buta tutaj chyba, jeżeli się nie mylę, tak? Muszę chodzić tak, muszę chodzić na nogach i co robię z tymi śmiecimi? Kliknij przycisk Q, aby wziąć śmietnik. No dobra. Teraz co? Teraz go muszę położyć. O kurwa, ale zajebista praca. Szczerze to się w sumie trochę tutaj zaskoczyłem, no bo jednak nie na każdym serwerze, że tak powiem, możecie zauważyć, że jest coś takiego, że podchodzicie, kurwa, zbieracie jakieś śmieci, wkładacie je do kosza, także w sumie chyba jak najbardziej mega w porządku praca. Jestem naprawdę mile zaskoczony, no bo jednak nie na każdym serwerze znalazłem coś takiego, co można znaleźć tutaj. Aczkolwiek coś mi się wydaje, że jednak mimo wszystko ktoś już miał podobny pomysł co do tej pracy. Nie wiem, czy czegoś takiego nie widziałem w jakimś Alternative Worldzie, który również serwer jest projektem owego właściciela, tak? Znaczy był w sumie, ale chyba że mi się myli, także możliwe całkiem jest to. Wchodzimy, oddajemy sobie oczywiście śmieci, oddajesz 28 kg śmieci i otrzymujesz 252 dolary. Otrzymujemy 252 dolary, także w sumie chyba również jak najbardziej spoko opcja. Jedyną rzeczą, którą teraz znalazłem jako błąd, to jest to, że nie można położyć w standardowym miejscu byle gdzie po prostu tego kosza, no bo jednak jeżeli chcę zakończyć pracę, to muszę targać sobie tutaj naokoło, kurwa, z tym koszem tutaj, żeby jako tako to po prostu sobie zakończyć. No i co? Również was oczywiście zapraszam na Discorda CJ Meza, tam oczywiście się wszystko dzieje, tam możecie oczywiście również gorąco wpadać. Ja się teraz w sumie, widzowie, udam w stronę kasyna, ale pierw wam chciałbym jeszcze przedstawić dashboard, który również został wprowadzony na serwer. Co tutaj mamy? Zostały wprowadzone statystyki, tak jak wcześniej były, ustawienia, jakieś pomoc, premium, spisy, domki, kary, pojazdy, mandaty i takie również różne rzeczy. Dashboard został zaktualizowany, zostały dodane jakieś tam nowe stacje, jakieś nowe mapy i takie różne dupestrołki. Ja się udam teraz do kasyna, będę wam chciał jeszcze pokazać kasyno, także zaraz widzimy się ponownie, już tym razem w kasynie. No i co? Ja sobie już, widzowie, moi kochani, dotarłem do kasynka. Wchodzimy sobie oczywiście do kasynka i jak zawsze mamy ładowanie interioru. Kurwa, wchodzimy do kasyna rozjebać te 28 tysięcy dolarów. Może coś wygramy, może nie, ale zobaczymy, co tutaj ciekawego mamy. Mamy tutaj oczywiście standardową ruletkę. Zaczniemy sobie po prostu tam jakichś małych kwot, betując sobie po takich numerkach. Postawiliśmy 500 dolarów na czerwone, no i od razu w sumie, że tak powiem, becik nam się wylosowałeś dobry kolor, czerwony i wygrałeś 750 dolarów. Czyli jednak wygraliśmy w sumie 250, bo postawiliśmy 500, więc w sumie kasyno jest trochę że tak powiem, chujowo, chujowo, nie wiem, no nie podoba mi się, jeżeli tak jest faktycznie. Mamy 28 tysięcy, stawiamy na czarne i zobaczymy, czy faktycznie wygrywamy 29 tysięcy, czy te 28. No wygrywamy 1500, czyli jednak wygrywamy te 500 dolarów, a nie wygrywamy kurwa 1500, więc w sumie to już jest troszeczkę, że tak powiem, chujowo zrobione. Chujowo zrobione z moim zdaniem to kasyno, no bo jednak jeżeli się stawia tyle, no to tyle powinno się wygrać, a nie, że stawiamy na przykład 500 dolarów i wygrywamy tylko 250, no nie? To jest jednak troszeczkę w sumie chujowo, jeżeli dajemy to oczywiście razy dwa, takie chuje muje dzikie węże, no nie? Dobra, stawiamy sobie w sumie, dajmy na to, stawimy, nie 62 tysiące, nawet ja tyle nie mam. Stawimy sobie 3000 na czarne, zobaczymy, czy tutaj nam coś siądzie. Niestety, ale nam nie siada, przegrywamy oczywiście wszystkie pieniądze, podwajamy cały czas gotówkę, może akurat nam się coś tutaj trafi. Niestety, ale po raz kolejny przegrywamy, także w sumie troszeczkę się tutaj trzeba opanować, żeby nie przegrać całych pieniędzy. Tak jak mogliście zauważyć, nie wygrywamy jednak tego, co powinniśmy wygrać, tylko troszeczkę mniej. Także w sumie to mnie troszeczkę boli, no bo jednak na każdym serwerze praktycznie jest tak, że jeżeli stawiamy na przykład tysiaka, to jak piszę wygrałeś 1500 dolarów, to faktycznie wygrywamy te 1500 dolarów, a nie, że my wygrywamy tylko 500 dolarów i te 1000 nam zwracają za beta, nie? Także w sumie troszeczkę tutaj jest malutki błąd dla tego kasynka, no troszeczkę mi się to nie podoba. No ale cóż, stawiamy teraz 4000 na czarny, może teraz akurat siądzie, no i siadło akurat 4000, siadło? Czarny tak, siadło. Stawiamy sobie teraz 8000 na czerwone, może akurat nam siądzie tutaj. O, jak widzicie nam siadło, także w sumie się troszeczkę tutaj wzbogaciliśmy. Stawiamy 16 tysięcy na czerwone, może akurat siądzie. No i siadło 16 tysięcy na czerwone, także kasyno rozjebane na serwerze. Wróciliśmy do 29 tysięcy, czyli tyle, ile wcześniej mieliśmy. Stawiamy jeszcze raz 16 tysięcy na czerwone, niestety nie siada. No i mamy te 13 tysięcy dolarów. Stawimy, zaryzykujemy 13 tysięcy dolarów na czerwone, jeżeli siądzie, no to będzie zajebiście. A jeżeli nie, akurat siadło, akurat się nam udało, także jest w sumie petarda. Stawiamy teraz 13 tysięcy dolarów na czarne. Czarne siada, no i jesteśmy tutaj oczywiście zarobieni. Zobaczcie, ile mam pieniędzy. Chciałbym tak wbić w sumie z 30 tysięcy i pójść na jakieś kasyno, żeby wam tutaj oczywiście pokazać, jak tutaj kasyno wygląda. Stawimy sobie atago na zielone, może akurat siądzie zielone, będzie spoko, nie siadło zielone. No ale stawiamy sobie oczywiście 15 tysięcy. Stawimy sobie 15 tysięcy na kolor czarny, może akurat siądzie 15 tysięcy, niestety, ale nie siada i stawimy sobie ostatnie 10 tysięcy dolarów. No i jak mogliście zauważyć, przejebałem wszystkie pieniądze, także niestety sobie żadnego samochodu na serwerze kupić nie kupię, no bo przejebałem wszystkie pieniądze. Pamiętajcie widzowie, jeżeli jest kasyno na serwerze, nie wpuszczajcie do niego meza, ani przede wszystkim oczywiście siebie. Ja wam bardzo dziękuję oczywiście za oglądanie dzisiejszego materiału.
Jeżeli odcineczek wam się po prostu podobał, taki spoko odcineczek króciutki, gdzie wam po prostu pokazuję, co tutaj się zdarzyło na serwerze. Stawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, no i napiszcie w komentarzu, jaki serwer chcecie, bym ocenił w następnym odcinku. Tyle ode mnie, ja wam bardzo dziękuję, byłem Mezo, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!